Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was tym razem w dniu bardzo szczególnym, mianowicie mamy dzisiaj pierwszego maja, Święto Pracy. Jak to będzie? Co, jeżeli chodzi o pracę, mówią nam pieniądze, których używamy, banknoty, z którymi możemy się spotkać? Jak na przykład udamy się na Kubę, tam przez wiele, wiele lat, zresztą do tej pory, panuje władza, jaka panuje. I zobaczcie, na swoich pieniądzach między innymi zaraz na samym początku swojej dyktatury wrzucono coś takiego, które świadczy o pracy. Tutaj jako osoba, która wydała ten banknot jako prezent z banku wtedy kubańskiego, podpisał się Che Guevara. Zobaczcie, możemy też spotkać banknocik z Che Guevarą, oczywiście także nawiązujący do pracy. Co ciekawe, Unia Europejska, która instytucja, która chyba raczej rewolucji kubańskiej nie pochwala, wydała, Europejski Bank Centralny dokładnie, pamiątkowy banknot z okazji dziewięćdziesięciu lat rewolucji kubańskiej z Che Guevarą. Jak zwał, tak zwał. W Polsce zaraz po drugiej wojnie światowej oczywiście ukazały się także pieniążki, których wy nie pamiętacie. Zaraz po wojnie w czterdziestym ósmym roku wydała się seria też banknotów mocno nawiązujących do pracy, no ale w końcu byliśmy wtedy Republiką Ludową. Tutaj możemy zobaczyć, jak wyglądał na przykład tak zwany banknot y, pstrowski. Pod taką roboczą nazwą często został, był, był do zobaczenia, ale oczywiście nie o banknotach chcemy tutaj znowu mówić. Święto pracy. Przy święcie pracy pojawia się słowo praca. Ucząc się w szkole, chodząc na lekcje, bardzo często spotykamy się ze słowem praca, ale bynajmniej na jakiej lekcji? Najczęściej na fizyce. Liczymy pracę, czyli mamy, zobaczcie, dwa wektory, wektor przesunięcia, mamy wektor działania siły, no i liczymy, jaka praca została wykonana. Zobaczcie, możemy to bardzo często zobaczyć za pomocą na przykład takich rysuneczków jak, jak, jak ten, jakieś sanki ciągniemy, pudełko czy coś innego. Mamy wzór na pracę, który bardzo dobrze znacie, mam nadzieję, który na, na fizyce się jak najbardziej pojawia. I teraz patrzcie, co ciekawego tutaj matematycznie może być. No wzór jak wzór, nic, nic szczególnego. Patrzcie, ciekawa rzecz matematyczna może być chociażby taka, że działamy dwoma wektorami, czyli mamy wektor przesunięcia, mamy wektor działania siły i zobaczcie, coś z nimi robimy. Można powiedzieć, w jakiś sposób wymnażamy je przez siebie i w wyniku wychodzi liczba. Czyli działając na dwóch wektorach, w wyniku dostaniemy liczbę, prawda? Praca jest jednostką, jest wielkością skalarną, siła oraz przesunięcie są wielkościami wektorowymi. Czyli z dwóch wektorów produkujemy, produkujemy liczbę. Matematycznie To działanie, które się tutaj wykonuje, czyli działanie, które wykonuje się między dwoma wektorami, a jego wynikiem jest liczba, nazywa się iloczyn, nazywa się iloczynem skalarnym. Mamy tutaj do czynienia z czymś takim jak iloczyn skalarny. I on sam w sobie może być ciekawy, czyli zobaczcie, to jest pewien iloczyn, czyli mnożymy dwa wektory i to jeszcze raz to powiem, w wyniku wychodzi liczba, stąd iloczyn skalarny, no bo jakby wynik jest jakby z innego świata niż, niż zwykłe mnożenie. Inaczej niż na przykład jak mnożymy liczby rzeczywiste, prawda? Mnożąc dwie liczby rzeczywiste wychodzi liczba rzeczywista. Tutaj mnożąc dwa byty ze świata wektorów dostajemy liczbę, czyli byt z troszeczkę innego świata. Zobaczmy, jak tak naprawdę iloczyn skalarny działa, o co w tym chodzi, jeżeli chodzi oczywiście o matematykę. Czym jest iloczyn skalarny? Zobaczcie, jeżeli weźmiemy sobie dwa wektory, wektor A, będę je pisał bez strzałeczki, o współrzędnych A jeden, A dwa. Jeżeli wezmę sobie wektor B o współrzędnych B jeden, B dwa, czyli zobaczcie, mamy tak naprawdę w układzie współrzędnych dwa wektory. Jakiś sobie wektor A i jakiś tam sobie wektor B. I zobaczcie, czym będzie iloczyn skalarny? Iloczyn skalarny dwóch wektorów będziemy oznaczali jako A, takie kółeczko albo razy czasami B i tak naprawdę będzie on dany wzorem A jeden B jeden plus A dwa B dwa. Czyli jeżeli mamy takie dwuwymiarowe wektory, to po prostu mnożymy pierwsze współrzędne przez siebie oraz drugie współrzędne także możemy przez siebie. Co jest ważne, ponieważ ten iloczyn nazywa się skalarny, to wynikiem jest liczba. Zobaczcie, to jest liczba, czyli w wyniku dostajemy, w wyniku pomnożenia, używając tego iloczynu dwóch wektorów, dostajemy nie wektor, tylko liczbę. Stąd nazwa iloczyn skalarny. Zobaczcie, gdybyśmy wzięli dwa wektory u w postaci x jeden do xn, czyli wzięli jakiekolwiek wektory n-wymiarowe oraz jakiś wektor v, na przykład o współrzędnych y jeden do yn, no to wtedy iloczyn skalarny zdefiniujemy jako znowu podobnie x jeden razy y jeden, czyli iloczyn pierwszych współrzędnych, no i tak xn, yn. Możemy to oczywiście zapisać, że to jest suma po i równego jeden do n xi razy y. Czyli mnożymy i te współrzędne przez siebie i je do siebie dodajemy. Znowu dostaliśmy tak naprawdę liczbę. Ale uwaga, z fizyki, jeżeli mamy dwa wektory, prawda? Jeżeli liczymy na przykład jakąś pracę, jeżeli mamy dwa wektory, nazwijmy to wektor u i wektor v, między którymi występuje jakiś kąt alfa, no to zobaczcie, z fizyki tam używamy takiego wzoru, że iloczyn skalarny wektora u i v to jest długość wektora u razy długość wektora v razy kosinus kąta alfa, czyli kąta, który występuje między tymi wzorami, między tymi wektorami. Pytanie jest takie, czy tak naprawdę oba te wzory dadzą nam, dadzą nam to samo, czy one są tak naprawdę względem siebie równoważne. Zobaczmy, jak to będzie.
Jeżeli weźmiemy jakiś wektor u, działajmy tutaj cały czas w dwóch współrzędnych, dobra? Czyli weźmiemy sobie jakiś wektor u jeden, u dwa. No to zobaczcie, jego długość tak naprawdę, jeżeli narysujemy go sobie, tutaj mamy wektor u, prawda? Jak policzyć długość takiego wektora? Jeżeli chcemy policzyć długość takiego wektora, to z twierdzenia Pitagorasa, zobaczcie, z twierdzenia Pitagorasa wiemy, że skoro mamy u jeden, no to długość tego boku wynosi wartość bezwzględna z u jeden, a długość tego boku wynosi wartość bezwzględna z u dwa. To zależy od kierunku i od zwrotu tego wektoru. Zatem długość tego wektora to będzie u jeden kwadrat plus u dwa do kwadratu pod pierwiastkiem. To nam da twierdzenie Pitagorasa. Więc zobaczcie, tak naprawdę, jeżeli weźmiemy sobie dwa wektory, wektor u i wektor v i policzymy ich iloczyn skalarny, to zobaczcie, jeżeli narysujemy sobie dwa wektory, tutaj jakiś wektor u, tutaj jakiś wektor v, to zobaczcie, łącząc końce, to tak naprawdę dostajemy wektor, który jest różnicą. W zależności od tego, czy weźmiemy go w jedną bądź drugą stronę, jeżeli nazwiemy go tak, no to niech ten wektor nazywa się x, prawda? To w tym przypadku mamy tak, że czym jest x? Wiemy, że u plus x da nam wektor v, czyli x to jest tak naprawdę v minus u. No i zobaczcie, jeżeli kąt między wektorem u i v nazywa się alfa, to używając stwierdzenia kosinusów, zobaczcie, długość odcinka, który wyznacza wektor x, czyli dostaniemy, że długość wektora x do kwadratu to jest długość wektora u do kwadratu plus długość wektora v do kwadratu minus dwa długość wektora u razy długość wektora v razy kosinus kąta alfa. To nam powie twierdzenie, to nam powie twierdzenie kosinusów. Oczywiście, zobaczcie, tutaj mamy długości wektorów do kwadratu. Potrzebna nam, zobaczcie, będzie jeszcze jedna rzecz. Mamy tutaj wzór na długość wektora, ale jeżeli na przykład pomnożymy sobie skalarnie wektor u z wektorem u, no to dostaniemy tak naprawdę u jeden razy u jeden, u jeden plus u dwa razy u dwa, czyli tak naprawdę u jeden kwadrat plus u dwa kwadrat, a to jest, zobaczcie, nic innego jak długość wektora u, ale do kwadratu. Czyli patrzcie, tak naprawdę długość wektora u do kwadratu to jest nic innego jak iloczyn skalarny i go z nim samym. A teraz zobaczcie, wiemy, że x to jest v minus u. Czyli patrzcie, czyli wiemy tak naprawdę co? Że tak naprawdę mamy iloczyn skalarny x z x, to jest iloczyn skalarny u, tu brakło mi kreseczki, z u plus iloczyn skalarny v z v minus dwa i tutaj mamy oczywiście długość u razy długość v, tego nie będziemy zastępowali, razy kosinus alfa. No i teraz zobaczcie, co mamy. Jeżeli za x wstawimy sobie v minus u, czyli tutaj mamy tak naprawdę iloczyn skalarny z v minus u razy v minus u To jest to samo co iloczyn skalarny U z U plus mm, iloczyn skalarny V z V minus dwa długość U razy długość V razy cosinus alfa. I teraz zobaczcie, jak mnożymy tutaj oczywiście skalarnie, tu mam iloczyn skalarny, ale w iloczynie skalarnym to się da w dosyć łatwy sposób pokazać, że działają wszystkie takie normalne własności działań. Czyli możemy to napisać, że to jest V skalarnie razy V minus V skalarnie razy U minus U skalarnie razy V plus U skalarnie razy U. No i to jest oczywiście równe U skalarnie razy U plus V razy V minus dwa U długość wektora U, długość wektora V razy cosinus alfa. I teraz zobaczcie, powtarzające składniki, czyli V V, które mamy tutaj, oraz U U możemy od razu zredukować. I teraz zobaczcie, oczywiście iloczyn skalarny będzie też przemienny. Myślę, że to widać wzoru. Czy ja pomnożę A razy B, czy B razy A, wyjdzie to samo. I tak naprawdę, zobaczcie, mam minus dwa iloczyn skalarny U razy V, to jest minus dwa długość wektora U razy długość wektora V razy cosinus alfa, czyli iloczyn skalarny wektora U razy V, ale definiowany w taki sposób matematyczny, czyli jako suma iloczynów współrzędnych, to jest to samo, co ten wzór, który znacie tak naprawdę z fizyki, czyli dwa długość wektora U razy długość wektora V razy cosinus alfa. Oczywiście tutaj zrobiliśmy to na przykładzie, tak naprawdę dwuwymiarowy rysunek był, ale tak naprawdę jak patrzymy, to działa to wszystko tak naprawdę w wielu wymiarach. Co to pokazuje? Że tak naprawdę iloczyn skalarny możemy liczyć tak jak na fizyce liczymy, czyli z tym kosinusem, tak jak jest wzór na pracę i tak dalej. To pokazuje, że tak naprawdę ten wzór na pracę tutaj będzie działał dobrze, ale tak naprawdę możemy też patrzeć na ten iloczyn skalarny tak jak na matematyce, czyli jako sumę, ilo, czy sumę iloczynów powspółrzędnych, a w wielu przypadkach to liczy się dużo, dużo szybciej. Iloczyn skalarny, jeżeli chodzi o swoje własności, ma jeszcze dwie ważne. Zobaczcie, przypomnijmy sobie, jeżeli mamy dwa wektory. Jeden niech się nazywa U, o współrzędnych U jeden, U dwa, drugi niech się nazywa V, o współrzędnych V jeden i V dwa. To zobaczcie, przypomnijmy sobie, że iloczyn skalarny wektora U z wektorem V to jest U jeden V jeden plus U dwa V dwa lub tak naprawdę długość wektora U razy długość wektora V razy kosinus kąta alfa, gdzie kąt alfa to jest tak naprawdę kąt, który występuje między tymi wektorami. Tu niech jest V, tu niech jest U. Zobaczcie, tak naprawdę iloczyn skalarny bardzo dobrze nadaje się do badania prostopadłości bądź równoległości wektorów, a przez to, że wektor wyznacza prostą, to także prostych. Zobaczcie, jeżeli dwa wektory są prostopadłe, to to oznacza, że Kąt między nimi ma miarę dziewięćdziesięciu stopni, a to oznacza, że kosinus kąta dziewięćdziesiąt stopni to jest zero, a zatem, jeżeli wektory są prostopadłe, to iloczyn skalarny tych dwóch wektorów wynosi zero. Jeżeli wektory znowu są równoległe, to z tego od razu wynika, jak są równoległe, to kąt między nimi ma miarę zera stopni, a kosinus zera stopni wynosi jeden, a to oznacza, że iloczyn skalarny tych dwóch wektorów to jest nic innego jak długość jednego razy długość drugiego. Tu nie mamy konkretnej wartości, ale zobaczcie, jeżeli mamy długości dwóch wektorów, jeżeli iloczyn skalarny między nimi jest równy iloczynowi długości tych wektorów, no to wtedy generalnie e, będziemy wiedzieli, że te wektory są równoległe. I pamiętamy, iloczyn skalarny jest równy zero tylko wtedy, jeżeli wektory są prostopadłe, a jest równy iloczynowi długości tylko wtedy, jeżeli te wektory są równoległe. No i tyle. Wystarczy. Święto pracy, powiedzieliśmy o pracy, a praca doprowadziła nas do iloczynu skalarnego. Dzięki Wam bardzo za posłuchanie, za to, że, że ktoś to obejrzał. Co ciekawe, w matematyce poza iloczynem skalarnym, czyli dwóch, z dwóch wektorów robimy liczbę, występuje coś takiego też jak iloczyn wektorowy. Iloczyn wektorowy, tutaj z dwóch wektorów w wyniku powstanie też wektor, stąd taka nazwa. I to jest też jak najbardziej pewna wielkość całkowicie interpretowana i całkowicie fizyczna, która jak najbardziej, z którą jak najbardziej spotykacie się na fizyce. Na przykład, nie wiem czy pamiętacie, czasami na fizyce używa się czegoś takiego jak zasada prawej i lewej ręki, prawej czy lewej dłoni. I właśnie tam ukryty jest iloczyn wektorowy. Ale to, nie już, to już nie jest temat na dzisiaj. Święto pracy, miłego dnia, do zobaczenia. Dzięki Wam bardzo. Pa, pa!